Mamy to, pomału, już jest w połowie. I już jest na lądzie! Zobaczcie, wiatr otwiera bramę, kurwa. Wiatr otwiera bramę, Arek starty. <laughs> I rura, lecimy, kurwa. Opuszczamy, kurwa. No, już byśmy się zmieścili. Już możesz odjarać. To nie grzebie w tych papierach, nic zostaje, my spadamy. Niech nam tego karnet tata otworzy, e, tfu, ata, depasaże oddadzą.
आ गया मैं आगे भी बस safest पहुंचा।
Dalszy ciąg podróży, próba odzyskania Jelcza. Teraz jest jakiś payment issue niezaksięgowany z agencji celnej do portu, co spowodowało, że przetrzymali nas cały dzień. Bank zaksięgował, ale, ale już jest następny dzień przecież i już będzie następny payment issue. No i jesteśmy. Panie driver, jeszcze będziemy musieli tutaj kurtynę zapakować z powrotem. Jelczur odpalił na minimum paliwa. No dobra, mamy pozwolenie, żeby zjeżdżać. Jelczur, też się wyjeżdża. Słuchajcie, to jest te, ta zmora nasza, czyli powód tego całego, wszystkich perturbacji, tego można powiedzieć czasowego nieszczęścia. Flat truck. Flat truck, jak chcecie wysyłać dużogabarytowy sprzęt, kontaktujcie się, pomogę wam, jeśli chodzi o Indię. To jest własność armatora, wreszcie będzie można ją oddać. Kary są przeokrutne, dochodzi nawet do dwustu pięćdziesięciu dwóch, z tego co pamiętam, dolarów dziennie za jeden dzień przytrzymania platformy. Tak do wiadomości, jeżeli towar jest nieoclony, a tak było przez ostatnie dwa tygodnie, bo były różnego rodzaju inne tematy z tym związane, nie można towaru zdjąć z platformy, czyli e, paradoksalnie taka, taka, no można powiedzieć, pułapka trochę, bo jeżeli papiery się nie będą zgadzać, ktoś będzie mm, za długo coś procesował, gdzieś będzie przez jakiś urząd źle coś wypełnione, to wszystko powoduje do tego, że ten towar nie może być oclony. A co za tym idzie? Ten cały flat truck jest przetrzymywany. Oprócz tego oczywiście kostka, co też jest dla mnie jakąś abstrakcją, to też są charge, charge, charge'ują za, za każdy metr kwadratowy. Mija dzisiaj, można powiedzieć, dwunasty dzień, kiedy to jest? Tak, dwunasty dzień, trzynasty, czternasty będzie w poniedziałek. Kiedy udało nam się dopiero to, ten, te, tego flat trucka zwolnić. Teraz muszą znów procedury uruchomić i już tutaj w porcie. Zobaczmy, co u Arka się dzieje. Informacja, Arek.
Było mało paliwa, ale było wystarczająco.
Nie, to informacja jest taka, jak zwykle chłopaki mnie nie posłuchali i zostawili puste zbiorniki. Zapowietrzyła się pompa, trzeba było, trzeba było odkręcać przewody, żeby to odpowietrzyć, bo to rzędowa pompa i wczoraj żeśmy się musieli narobić, żeby to tylko zapalić.
Nie były puste. Były wyma- wymaganą ilością. I teraz, i teraz yy, informacja dla naszych Himalaistów. W naszej kabinie jest pełno oleju napędowego.
A przed transportem te paliwo pospuszczali, bo taka był, taki był prykaz przewoźnika, że musi być spuszczone, ale przesadzili z tym spuszczeniem.
Nie no, by, było po trzydzieści litrów. To.
No było, jak było, jak się zapowietrzyło.
No to by się zapowietrzyło. No i mamy zielonka tutaj, wczoraj z baniakiem. Z baniakiem startowaliśmy. O, pokażę wam ten baniak, bo skasowali mnie jeszcze. Kurde, zużyty baniak, słuchajcie. Od ochrony, pod pachę, za stację benzynową, tutaj. <laughs> pięć dziesięć minut drogi, ale, ale dwadzieścia litrów, a on wracając mnie przez, nie chce przez bramę przepuścić z tym olejem, bo, bo mówi, że to nielegalne i że trzeba mu tipa <laughs> zrobić.
Tipa stuwa było za tą butelkę.
Ja nie wierzę, kurwa, wszędzie tipy, ale za tą butelkę to przesadził. Kurwa. Zapłaciłem sto, sto, sto ichnich. No co? Tu musimy jakoś zrzucić w to miejsce tą całą plandekę, która tam jest. To jest plandeka ochronna. Jak widzicie, jelonek bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Nie dostał po tyłku przez te półtora miesiąca na, na wodzie. Wszystko wygląda, że jest tutaj, było fajnie zabezpieczone. Oprócz problemu, który mieliśmy z ilością paliwa, bo jednak już nie odpalił. Dzisiaj tam tak tą plandekę trzysta kilo pykają.
Kurwa, ich, ich czym jest więcej, to gorzej. <laughs> Nic nie potrafią zrobić.
No, będzie. A to jest nasz cover, który uratował Jelcza na, na wodzie. To ogromne. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Nawet tego kamerą nie uchwycę. Nie da się wytrzymać pod tą plandeką, to jest milion stopni. Kurczę. Jak my tu będziemy spać, to ja nie wiem. Ale tu jest jedno łóżko przygotowane. A tu miało być drugie. Trudno, nie będzie. Plandeka ważniejsza.
आगे अभी आगे।
पहले वरती घे, ऊपर ले, ऊपर ले, ऊपर ले, ऊपर ले, ऊपर ले।
आगे आगे आगे।
अरे आगे कर, अंदर जाना तू। उधर लग रहा है क्या गाड़ी को?
W krzywie silnika musiałem usiąść, bo wczoraj mieliśmy małą akcję tutaj. Trzeba było fotel wywalać, maskę podnosić. Jedziemy jeszcze do biura, bo tam z tym payment issue coś się dzieje i chyba tam jest kantyna też, to może coś zjemy wreszcie i, i zaraz będziemy odpalać wrotę na Bombaj z portu. Trzeba tą trąbkę, nie?
Tak, trąbka ma.
<laughs> Przydałby nam się taki zestaw naprawczy do plandek.
Trzeba to taśmę dwustronną i pod plandeką do ściany tak przyklejać.
Ja. No, nie jest to Boeing siedem siedem siedem, Marek.
No nie. E?
Mieliśmy się do kantyny dla pracowników, więc dla pracowników jest za darmo. Bardzo fajne jedzonko. Będzie rewolucja. Mam nadzieję, probiotyki dadzą radę. Czy się wyprawa, kurde, nie zaczęła. Szlak trafił Japonek. Masakra jakaś. I kurde, znów łupie. Ale nic. Trzeba iść do Jelcza. A Jelcz jest tutaj. Ach. Tak sobie stoimy. I czekamy na następny payment issue.
To kurwa w nogę trochę kuło, bo by to wziął tak, związał.
Wejdzie klapek, Japonek. Jakoś tak tutaj podjeżdżamy sobie. Podjeżdżamy zaraz z tego portu. I nas tutaj zaraz wypuszczą. Tyle godzin, tyle czasu. Dwa przyloty. Dni spędzone w tym porcie. Nawet na jetlag nie było czasu. Dolary, kurde, popakowane. W każdą skarpetkę. Żeby wreszcie wyjechać. Jeszcze jest problem. Jeszcze nas nie chcą wypuścić. Tu... Jeszcze jest jakiś problem. Fenomen. W połowie brama otwarta, w drugą połowę za jakiś po prawej stronie krzykacz. Następny, któremu ja po prostu nie rozumiem.
Ale już jest auto za nami, to może po...
Już jest połowę, już za nami auto tak stoi, chce wyjechać, a jeszcze nas zablokowali. Ja. Yeah. Coś im się nie zgadza, coś tam w papierach mu się nie zgadza. Nie wierzę w to po prostu, ja w to nie wierzę. Pół bramy otwarte. I jeszcze problem. Powiem ci, że ten Iran, ta Turcja, nawet jeszcze i ten Pakistan to byłoby pikuś w porównaniu z tym, co tu w porcie się dzieje. Żeby oclić, kurde, przejechać.
Indie. Pożegnajmy ten port tych celników i tych securitasów i tych wszystkich od dolarów. Tip, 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 tip. Tak, jest. Nareszcie. Indie, słuchajcie. To jest to.
Lecimy.
Parkuj.
Eks. Dawaj walizki.
<laughs> Dokładnie. Parkuj.